Drodzy bracia i siostry, dzisiaj nie jesteśmy tutaj przez przypadek. Jest szczególne wezwanie od Boga skierowane właśnie do Twojego serca w tym momencie. Czy czujesz to niepokojące poruszenie w duszy? To poczucie, że coś w Twoim życiu musi się zmienić? To Pan delikatnie puka do Twojego życia, zapraszając Cię, abyś został i wysłuchał tego, co ma Ci do powiedzenia. Jeśli odejdziesz przed wysłuchaniem tej wiadomości, być może nigdy nie odkryjesz, co Bóg zaplanował specjalnie dla Ciebie. Zanim przejdziemy dalej, zatrzymaj się na chwilę i pomódl się ze mną. Zamknij oczy i otwórz swoje serce. Ukochany Ojcze, w tej chwili staję przed Tobą. Wiem, że nie jestem tutaj przez przypadek, ale dlatego, że masz coś szczególnego do powiedzenia mojemu sercu. Proszę, pomóż mi usłyszeć Twój głos, poczuć Twoją obecność i zrozumieć Twój plan dla mojego życia. Przejmij kontrolę, Panie, i niech ta wiadomość odnowi moją wiarę i napełni mnie Twoim pokojem. W imię Jezusa. Amen. Słowo Boże uczy nas w Księdze Izajasza, rozdział 55, werset 11. Tak jest i z moim słowem, które wychodzi z moich ust, nie wróci do mnie puste, lecz uczyni to, czego pragnę i spełni pomyślnie to, z czym je posłałem. Dziś Słowo Boże jest skierowane właśnie do Ciebie. Jest obietnica, transformująca prawda, którą Bóg chce zasadzić w Twoim sercu. Weź głęboki oddech i poczuj. Bóg jest obecny tutaj i teraz, w tym momencie. Niezależnie od tego, z czym się zmagasz lub jaki ciężar nosisz, On już zna Twoje bóle, Twoje zmagania i mówi: zaufaj mi, bo ja jestem Twoim schronieniem i Twoją twierdzą. Zostań ze mną do końca tej wiadomości, ponieważ Bóg przemówi bezpośrednio do Twojego serca. Nie ma nic potężniejszego niż Jego słowo, które przynosi kierunek, uzdrowienie i pokój. Przygotuj się, bo On jest gotowy zaskoczyć Cię w sposób, w jaki tylko On potrafi. Alleluja. Drodzy bracia i siostry, jedną z najtrudniejszych rzeczy w naszej wierze jest pełne zaufanie Bogu. Nie dlatego, że nie wierzymy w Jego moc, ale dlatego, że jako ludzie często trzymamy się naszych lęków, wątpliwości i potrzeby kontrolowania wszystkiego wokół nas. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak trudno jest oddać stery swojego życia w ręce Pana?
Słowo Boże daje nam ważne przypomnienie w Księdze Przysłów, rozdział 3, wersety 5 i 6. Zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Pamiętaj o Nim na wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie twoje ścieżki. Łatwo jest przeczytać ten werset, ale życie według niego wymaga czegoś głębszego, całkowitego oddania. Kiedy stajemy w obliczu wyzwań, często pozwalamy, aby nasze myśli i emocje dominowały, zamiast zaufać, że Bóg już zna odpowiedź. Może właśnie teraz zmagasz się z czymś, co wydaje się nie mieć rozwiązania. Może to być ważna decyzja, kryzys finansowy lub problem zdrowotny. Te momenty skłaniają nas do pytania, czy naprawdę Bóg jest w pełni kontrolą? Prawda, drodzy, jest taka, że Bóg nigdy nas nie opuszcza. Problem nie leży w Jego wierności, ale w naszej trudności, w oddaniu Mu tego, co sami próbujemy dźwigać. I to jest zrozumiałe. Jesteśmy ludźmi słabymi i często niepewnymi, pragnącymi widzieć drogę, zanim postawimy kolejny krok. Ale tutaj tkwi sedno. Bóg nie wzywa nas do zrozumienia wszystkiego. On wzywa nas do zaufania. On już widział zakończenie twojej historii. Nawet jeśli teraz wszystko wydaje się chaotyczne, On działa za kulisami, układając każdy szczegół i przygotowując to, co najlepsze dla ciebie. Zatrzymaj się na chwilę. Co próbujesz rozwiązać sam? Co musisz dzisiaj powierzyć Bogu? Pan mówi: oddaj to mnie, zajmę się tym. Zaufanie nie oznacza, że problemy natychmiast znikną, ale oznacza, że nie musisz już dźwigać tego ciężaru sam. Poczuj pokój, który płynie z pewności, że On jest obok. Alleluja, ponieważ On jest wierny i nigdy nie zawodzi. Drodzy bracia i siostry, zastanówmy się przez chwilę nad pytaniem, które może zmienić nasze życie. Czy naprawdę powierzamy wszystko w ręce Boga? Czy mówiąc, ufamy Ci, Panie, w głębi serca nadal próbujemy wszystko rozwiązać sami? Słowo Boże w Księdze Psalmów 55:23 przypomina nam: powierz Panu swoje troski, a On Cię podtrzyma. Nigdy nie dopuści, by sprawiedliwy upadł. Ale powierzenie wszystkiego to coś więcej niż słowa. To akt wiary, który wymaga od nas całkowitego zaufania i oddania. Często mówimy, że ufamy Bogu, ale w rzeczywistości nadal nosimy ciężar lęków, wątpliwości i niepewności. To jakbyśmy trzymali ogromny kamień, wiedząc, że Bóg stoi obok gotowy, by go wziąć, ale mimo to nie chcemy go puścić. Dlaczego? Może to przez brak poczucia kontroli, strach przed nieznanym lub po prostu przyzwyczajenie, by wszystko robić na własną rękę.
Teraz zamknij oczy na chwilę i zapytaj siebie, co wciąż trzymam w swoich rękach, co powinienem oddać Bogu. Może to być problem, który wydaje się nierozwiązywalny, relacja pełna napięć albo bitwa wewnętrzna, którą toczysz w samotności. Pan wzywa nas, byśmy zaufali Mu nie tylko w małych sprawach, ale także w największych wyzwaniach. Pomyśl o Dawidzie, który stanął przed Goliatem. Nie zaufał sile swojej broni ani swojej sprawności, ale imieniu Pana. Wiedział, że zwycięstwo nie zależy od jego siły, ale od Boga Wszechmogącego, który nigdy nie zawodzi. Jeśli dzisiaj czujesz, że nosisz coś, czego już nie możesz dłużej dźwigać, wiedz, że Bóg jest tutaj. Jest gotowy, aby wziąć na siebie twój ciężar, abyś mógł doświadczyć pokoju i wolności. Jedyne pytanie, jakie pozostaje, brzmi: czy jesteś gotowy, aby puścić? Niech Duch Święty działa w twoim sercu. On pragnie uwolnić cię od tego ciężaru i napełnić twoje życie pokojem, który tylko Bóg może dać. Alleluja za Jego niezmierzoną wierność. Drodzy bracia i siostry, pozwólcie, że podzielę się z wami historią, która w pełni pokazuje, jak potężna może być modlitwa i jak Bóg działa w sytuacjach, które wydają się beznadziejne. To opowieść o Annie, kobiecie z Biblii, która przeżywała głęboki ból i cierpienie, z którymi wielu z nas może się utożsamić. Pustkę niespełnionych marzeń. Anna żyła w trudnych okolicznościach, była upokarzana i pogardzana, ponieważ nie mogła mieć dzieci. Każdego dnia jej ból się pogłębiał, a ludzie wokół niej nie rozumieli ciężaru, który nosiła. Ale zamiast się poddać, Anna podjęła niezwykłą decyzję. Udała się do świątyni i wylała swoje serce przed Bogiem. W pierwszej księdze Samuela 1:10-11 czytamy: Ona zaś, pełna goryczy, modliła się do Pana i gorzko płakała. I złożyła ślub, mówiąc: Panie zastępów, jeśli wejrzeć raczysz na niedolę swojej służebnicy, jeśli wspomnisz na mnie i nie zapomnisz o swojej służebnicy, lecz dasz swojemu służebnicy syna, to oddam go Panu po wszystkie dni jego życia. Zwróćcie uwagę na coś niezwykłego. Anna nie próbowała sama kontrolować sytuacji. Uznając, że jest to poza jej siłami, z pokorą oddała wszystko w ręce Pana. Wśród łez Anna pokazała wiarę, która porusza góry, wierząc, że Bóg ją słyszy, nawet gdy nikt inny nie rozumiał jej bólu. I wiecie, co się stało? Bóg odpowiedział na jej modlitwę. Anna urodziła Samuela, który stał się jednym z największych proroków w historii Izraela.
To, co wydawało się niemożliwe, stało się rzeczywistością, bo Anna zaufała i modliła się całym swoim sercem. Ta historia przypomina nam, że Pan nie tylko słyszy nasze modlitwy, ale także działa z mocą i miłością. Niezależnie od tego, jak wielki wydaje się Twój problem, Bóg może zamienić go w świadectwo swojej chwały. Sekret tkwi w tym, aby oddać Mu wszystko bez zastrzeżeń, tak jak zrobiła to Anna. Pomyśl teraz o tym, co przechowujesz w swoim sercu. Być może jest to coś, co wydaje się niemożliwe, coś, czego boisz się prosić lub co uważasz za zbyt małe, by Bóg się tym przejął. Wiedz, że On troszczy się o każdy szczegół Twojego życia. Dzisiaj Pan wzywa nas, abyśmy postąpili jak Anna, modlili się, ufali i czekali na Jego czas. Ten sam Bóg, który odpowiedział Annie, może odpowiedzieć także na Twoją modlitwę. Alleluja. Drodzy bracia i siostry, historia Anny pokazała nam coś niezwykłego. Pierwszy krok, aby doświadczyć cudów, polega na podjęciu decyzji o wierze. Bóg jest gotowy działać w Twoim życiu, ale czeka na to, aż zrobisz ten pierwszy krok w Jego kierunku. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy zaufać Panu nawet gdy jeszcze nie widzisz rozwiązania? Jezus uczy nas w Ewangelii Mateusza 17 rozdziału 20 wersu. Jeśli będziecie mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze: przesuń się stąd tam, swinga się i nic niemożliwego nie będzie dla was. Może patrzysz na swoją wiarę i myślisz, jest tak mała, czy to wystarczy? Wiedz, że Bóg nie patrzy na wielkość twojej wiary, ale na szczerość twojego serca. Często pozostajemy w miejscu, czekając, aż Bóg zrobi wszystko, ale prawda jest taka, że On wzywa nas, abyśmy podjęli działanie w wierze. Tak jak Anna, która modliła się z całego serca, jak Piotr, który wyszedł z łodzi, by chodzić po wodzie, i jak kobieta z krwotokiem, która dotknęła szaty Jezusa. Bóg oczekuje, że poruszymy się w zaufaniu, nawet jeśli droga przed nami wydaje się niepewna. Ale co oznacza zrobienie tego pierwszego kroku? Może to być szczera modlitwa w ciszy twojego serca. Może to być akt przebaczenia komuś, kto cię zranił, nawet jeśli jest to trudne. Albo po prostu wypowiedzenie słów: Panie, nie potrafię sam, ale Tobie ufam. Najważniejsze jest to, że Bóg honoruje nawet najmniejsze kroki wiary. On widzi, kiedy, mimo obaw i wątpliwości, decydujesz się zaufać. I właśnie w tym momencie niemożliwe zaczyna stawać się możliwe. Dziś Bóg wzywa cię, abyś zrobił ten pierwszy krok wiary.
Niezależnie od tego, z czym się zmagasz, jeśli oddasz kontrolę Panu, On zrobi to, czego ty nie możesz. Otworzy drzwi tam, gdzie wydawało się, że ich nie ma. Przyniesie odpowiedzi tam, gdzie panowała niepewność. Chwała Bogu, bo On nigdy nie zawodzi tych, którzy Mu ufają. Zacznij już teraz. Zrób pierwszy krok i przygotuj się, by zobaczyć cuda w swoim życiu. Drodzy bracia i siostry, czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wiele zmieniłoby się w waszym życiu, gdybyście naprawdę oddali kontrolę Bogu? Często trzymamy się naszych obaw i problemów tak kurczowo, że zapominamy, iż Bóg ma plan znacznie większy i doskonalszy, niż możemy sobie wyobrazić. Słowo Boże mówi w Psalmie 37, 5 wersie: Powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, a On sam będzie działał. Zauważcie, że werset nie mówi, że Bóg może działać, ale że On będzie działał. Wszystko, czego od nas oczekuje, to pełne zaufanie i oddanie naszych trosk w Jego ręce. Oddanie kontroli nie oznacza rezygnacji czy bezczynności. To uznanie, że choć robimy swoją część, ostateczny rezultat należy do Pana. Pomyśl na chwilę, ile razy starałeś się sam rozwiązać problem, a na końcu zauważyłeś, że kiedy oddałeś to Bogu, On uczynił o wiele więcej niż mógłbyś sobie wyobrazić. Bóg pragnie, abyśmy Mu zaufali tak całkowicie, że lęk i niepokój zostały zastąpione pokojem, który przekracza wszelkie zrozumienie. Ten pokój przychodzi, gdy zdajemy sobie sprawę, że nie musimy znać wszystkich szczegółów, bo Bóg już zna drogę. Wyobraź sobie siebie jako pasażera w samolocie. Nie widzisz pilota, ale ufasz, że wie, dokąd zmierza i że bezpiecznie doprowadzi cię do celu. Tak samo jest z Bogiem. Nawet jeśli nie widzisz całego obrazu, możesz być pewien, że On prowadzi cię właściwą drogą. Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, co jeszcze trzymam w swoich rękach, co powinienem oddać Bogu. Może to być trudna decyzja, problem finansowy, skomplikowana relacja lub coś, co od dawna cię przytłacza. Cokolwiek to jest, Pan mówi dzisiaj: oddaj to mnie, zaufaj, a ja zajmę się tym. Pozwól Duchowi Świętemu działać w twoim sercu. Bóg nie jest daleko, jest tutaj, blisko, gotowy, by przejąć kontrolę i poprowadzić cię ku zwycięstwu. Kiedy oddasz kontrolę, On przejmie stery i dokona tego, co tylko On może. Alleluja. Drodzy bracia i siostry, zaufanie Bogu to temat, który często wydaje się prosty, ale skrywa w sobie głębię, której wielu z nas nie odkryło.
To, co dzisiaj chcę wam powiedzieć, może całkowicie zmienić sposób, w jaki patrzycie na swoją wiarę. Wielu z nas myśli, że zaufanie oznacza jedynie czekanie na rozwiązanie lub odpowiedź od Boga. Ale prawdziwe zaufanie jest czymś o wiele większym. Jest aktem wiary, który obejmuje całość naszego życia. Nie chodzi tylko o to, co Bóg może dla nas zrobić, ale o to, kim On jest dla nas. Słowo Boże w Księdze Izajasza 40-31 mówi: Ci zaś, którzy ufają Panu, odzyskują siły, wzbijają się na skrzydłach jak orły, biegną bez zmęczenia, idą bez znużenia. Ten werset pokazuje, że zaufanie nie polega na biernym czekaniu, ale na aktywnym odnawianiu sił i podnoszeniu się, wiedząc, że Bóg jest z nami w każdej chwili. Oto sekret, o którym rzadko mówimy. Zaufanie Bogu nie polega wyłącznie na oczekiwaniu rezultatów, ale na spokoju, który płynie z bliskości z Nim. To relacja, która daje nam pokój, niezależnie od tego, co dzieje się wokół nas. Czasami chcemy, by Bóg działał natychmiast, ale On często używa okresów ciszy, by ukształtować w nas coś większego. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że to, co teraz przeżywasz, może być częścią przygotowań do czegoś wielkiego, co Pan zamierza zrealizować w Twoim życiu? Wyobraź sobie orła, który wznosi się na wietrze. Nie unosi się, bo wiatr jest słaby, ale dlatego, że potrafi wykorzystać jego siłę, aby wznieść się jeszcze wyżej. Podobnie działa zaufanie do Boga. Przeciwności nie są po to, by cię złamać, ale by wynieść twoją wiarę na wyższy poziom. Zadaj sobie teraz pytanie, czy ufam Bogu tylko dlatego, że chcę rozwiązania moich problemów, czy dlatego, że wierzę w Jego dobroć i wierność? To głęboka refleksja, która może zmienić wszystko. Kiedy zaczynamy ufać nie dla odpowiedzi, ale dla samej relacji z Bogiem, otrzymujemy pokój, którego świat nie może nam dać. Bóg mówi dzisiaj: zaufaj mi, bo jestem wierny. Znam Twoje życie i troszczę się o Ciebie, nawet gdy tego nie rozumiesz. Trzymaj się tej obietnicy, bo Pan zawsze działa dla Twojego dobra. Alleluja. Drodzy bracia i siostry, dochodzimy do chwili, w której musimy spojrzeć w głąb obietnic Boga i uświadomić sobie, jak potężnie mogą one zmieniać nasze życie. Jest wielka nagroda dla tych, którzy w pełni ufają Panu, nawet w obliczu największych trudności. Ta nagroda nie jest czymś ulotnym czy materialnym, ale całkowitą przemianą Twojej duszy i życia. Słowo Boże przypomina nam w liście do Rzymian 8:28.
Wiemy, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, z tymi, którzy są powołani według Jego zamysłu. To obietnica, która daje nam pewność, że nawet w najciemniejszych chwilach Bóg działa na naszą korzyść. On bierze chaos, ból i lęk i przekształca je w coś pięknego, coś, co oddaje Mu chwałę i przynosi błogosławieństwo do naszego życia. Wyobraź sobie Boga jako najlepszego artystę, który używa każdej części twojego życia, nawet tych, które wolałbyś zapomnieć, aby stworzyć doskonałe dzieło. Możesz teraz nie rozumieć, ale nadejdzie dzień, w którym zobaczysz, jak wszystko się ze sobą łączy. To jest Jego obietnica dla ciebie. Pamiętajmy o historii Józefa. Sprzedany jako niewolnik przez własnych braci, fałszywie oskarżony i przez lata więziony, Józef mógł łatwo stracić nadzieję, ale on ufał Panu. W końcu Bóg wywyższył go, czyniąc go zarządcą całego Egiptu i użył go, by uratować jego rodzinę przed głodem. To, co wydawało się porażką, stało się narzędziem Bożej chwały. Bóg mówi dziś do ciebie: to, przez co przechodzisz, nie jest końcem. Pracuję nad czymś większym. Zaufaj mi. Wielką nagrodą nie jest tylko rozwiązanie twoich problemów, ale głębsza relacja z Bogiem, która przemienia twoje serce. Kiedy powierzasz swoje troski, lęki, a nawet swoje marzenia Bogu, On nie tylko odpowiada na twoje modlitwy, ale także zmienia ciebie, odnawia twoją siłę, przywraca radość i napełnia twoje serce pokojem, który przekracza wszelkie zrozumienie. I oto, co jest niesamowite, obietnica Boga jest aktualna już dziś. Bez względu na to, jak duży wydaje się twój problem lub jak daleko myślisz, że jesteś od Boga, On jest gotowy działać. Jego wierność nigdy nie zawodzi tych, którzy Mu ufają. Dzisiaj oddaj wszystko Panu. Powiedz: Panie, ufam Ci. Wierzę w Twoją obietnicę i wiem, że działasz, nawet jeśli tego jeszcze nie widzę. Poczuj pokój, jaki Bóg wlewa w Twoje serce, ponieważ On już teraz przemienia Twoje życie. Chwała Panu, bo On nigdy nie zawodzi. Drodzy bracia i siostry, gdy docieramy do końca tej wiadomości, chciałbym, abyście zapamiętali jedno. To nie jest koniec. To dopiero początek nowej drogi, którą Bóg przygotował dla waszego życia. Pan otwiera przed wami drzwi, wzmacnia wasze serca i prowadzi was ku przyszłości pełnej nadziei i błogosławieństw. Słowo Boże w liście do Filipian 1-6 zapewnia nas: Jestem pewny, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, będzie je kontynuował aż do dnia Chrystusa Jezusa. To obietnica, że jeśli Bóg rozpoczął coś w twoim życiu, On tego nie porzuci. On nigdy nie zostawia swoich dzieł niedokończonych. On jest wierny, aby doprowadzić wszystko do końca. Zastanów się teraz nad tym, co dzisiaj powierzyłeś Bogu. Może to było coś, co przez długi czas cię obciążało, albo coś, co bałeś się oddać Jego woli. Niezależnie od tego, co to było, Bóg widział twoje serce. On zna twoje obawy i twoje nadzieje i już działa, aby przynieść rozwiązanie i przemianę. Od tej chwili krocz z pewnością, że Bóg jest w pełni kontrolą. Kiedy napotkasz trudności, przypomnij sobie wszystko, o czym dziś mówiliśmy. Pamiętaj, że Pan jest tym samym Bogiem, który uciszył burzę, nakarmił tłumy i wskrzesił umarłych. On może uczynić to, co wydaje się niemożliwe. Niech ten moment będzie początkiem Twojej nowej drogi. Drogi pełnej zaufania, pokoju i radości w Panu. Nigdy nie zapominaj, że nie jesteś sam. Duch Święty jest z Tobą. Prowadzi każdy Twój krok. Wzmacnia Cię w chwilach słabości i odnawia Twoją siłę każdego dnia. A teraz, drogi bracie i siostro, nie zatrzymuj tej wiadomości tylko dla siebie. Pomyśl o kimś, kto potrzebuje usłyszeć o Bożej miłości i wierności. Podziel się tą wiadomością z osobą, którą kochasz, z kimś, kto zmaga się z trudnościami lub szuka nadziei. Możesz być narzędziem, którego Bóg użyje, aby dotknąć innego życia. Chwała Panu za wszystko, co czyni teraz i co jeszcze uczyni. Podnieś głowę, ponieważ to, co jest przed Tobą, nie jest końcem, ale początkiem nowej podróży z Bogiem. On jest wierny, a Jego obietnice nigdy nie zawodzą. Drodzy bracia i siostry, kończąc tę wiadomość, pragnę, abyście zapamiętali jedno. Bóg już działa w waszym życiu. Wszystko, co dziś usłyszeliście, to zaledwie początek tego, co Pan chce uczynić. Jednak prawdziwa przemiana zaczyna się wtedy, gdy podejmujemy kroki wiary. Dlatego dzisiaj zachęcam was do zrobienia dwóch prostych, ale potężnych rzeczy. Po pierwsze, módlcie się. Bez względu na to, gdzie jesteście i co czujecie, po prostu zwróćcie się do Boga. Modlitwa to most, który łączy nas z Twórcą, a On zawsze jest gotowy wysłuchać waszego serca. Słowo Boże w pierwszym liście do Tesaloniczan 5:17 mówi: módlcie się nieustannie. To nie oznacza skomplikowanych słów czy długich godzin, ale szczerość i otwartość. Rozmawiajcie z Bogiem jak z Ojcem, który kocha was bezwarunkowo.
Po drugie, podzielcie się tym przesłaniem. Znacie kogoś, kto potrzebuje usłyszeć o Bożej wierności i miłości? Może to być przyjaciel, członek rodziny, albo ktoś, kto przeżywa trudny czas. Udostępniając to przesłanie, możecie być narzędziem, przez które Bóg dotknie ich serca. Teraz zapraszam Was do wspólnej modlitwy. Zamknijcie oczy i pomódlcie się razem ze mną. Panie Wszechmogący, dziękujemy Ci za tę wiadomość, która dotknęła naszych serc. Oddajemy Ci nasze troski, nasze lęki i naszą przyszłość. Ufamy, że Twoje plany są doskonałe i że prowadzisz nas najlepszą drogą. Wypełnij nasze życie swoim pokojem, odnów naszą wiarę i ucz nas kroczyć za Tobą każdego dnia. Daj nam odwagę, by dzielić się Twoją miłością z innymi i być światłem w ciemności. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Na koniec kontynuujcie zaufanie. Nawet jeśli odpowiedzi nie nadejdą od razu, pamiętajcie, że Bóg działa w swoim doskonałym czasie. Kroczcie z Nim, trwajcie w wierze i otwierajcie się na Jego prowadzenie. Każdy dzień to nowa szansa, by doświadczyć Jego działania. Drodzy bracia i siostry, Bóg ma wielkie rzeczy przygotowane zarówno dla was, jak i dla tych, których dotkniecie tym przesłaniem. Niech chwała i cześć będą Jego na wieki.